Z petycją przyszła Milena, podpisz. Jaką petycją? Zakaz dotyczy placu zabaw i terenów sąsiednich? Psom i dzieciom bez smyczy wstęp wzbroniony jest. I elektryczny pastuch. Krystyna, oni cię chyba za wcześnie z tego szpitala wypuścili, co? Ławki pod oknem obślinione, oplute i obfaflane. Na tresurę to psmarkańce wysłać. Powiedz mi, gdzie ja mam niby siedzieć? W psychiatryku, przecież mówię, że cię za wcześnie wypuścili. Nie rób ze mnie psychicznej. Zobacz, ile ja mam podpisów tam. Widziałam, trzynaście. Lista obecności wszystkich dewot osiedlowych. Od pięćdziesięciu przepisy wchodzą w życie.
Irenka, sąsiad z petycją chodzi, musisz podpisać.
O,
O, panie Wścibak. Zakaz wstępu na plac zabaw.
Uwidzisz, nie tylko mi przeszkadza.
Wszystkim wścibskim kołtunom i dewotom. Personalnie trzynaście osób jest wymienionych.
A ile podpisów?
Pięćdziesiąt, a dopiero zaczęli zbierać.
Może nie tak restrykcyjnie. Trochę tresury i można wpuścić, panie na smyczy. Prawda, Brajanusz?
Tresura to już mało pomoże. To wściekły jest, do uśpienia raczej.